Halo, halo, moi drodzy, nie wiem, czy mnie słyszycie, bo dzisiaj w studiu mamy prawdziwą wojnę, a to za sprawą dzisiejszej gry Total War. Total War to bez wątpienia jedna z najbardziej popularnych i widowiskowych serii gier strategicznych, jakie mieliśmy kiedykolwiek okazję oglądać na ekranach naszych monitorów. Wystarczy wspomnieć takie tytuły jak Medieval Total War czy Rome. Teraz ma być jeszcze lepiej. Przenosimy się bowiem w czasy imperiów kolonialnych, wielkich bitew morskich, w czasy Napoleona i admirała Nelsona. Grę zaczynamy w 1700 roku, wybierając jedną z ówczesnych nacji. Niestety gra koncentruje się głównie na potęgach europejskich, więc nie ma sobie co za dużo obiecywać po graniu różnymi bardziej dzikimi narodami. Podobnie jak w poprzednich częściach cyklu, rozgrywka została podzielona na dwie fazy: strategiczną i taktyczną. W części strategicznej obserwujemy z widoku ptaka mapę prawie całego ówczesnego świata. Zarządzamy swoim państwem, dbamy o jego rozwój, przesuwamy armię. Pierwszym nowum jest tutaj mocne skoncentrowanie rozgrywki nie tylko na wojskach lądowych, ale także flocie. W Empire znacznie większe znaczenie ma mieć również ekonomia i dyplomacja. Wroga będzie można wykończyć dzięki na przykład odcięciu go od linii zaopatrzenia czy blokując jego drogi handlowe. Gracz otrzyma także większe możliwości oddziaływania na swoje prowincje czy rozbudowywania miast. Widzimy w końcu również poważniejsze różnice między poszczególnymi nacjami. To już nie tylko kilka unikatowych jednostek, ale całkiem poważne różnice w rozgrywce w zależności od tego, czy gramy po stronie USA, czy na przykład rewolucyjnej Francji. Jeśli jednak kogoś to nudzi, to zawsze może włączyć system automatycznego zarządzania gospodarką i skupić się na tym, co lubimy najbardziej, czyli na wojnie. No właśnie, gdy dojdzie do zbrojnego natarcia, opuszczamy mapę i przenosimy się na pole bitwy. Tutaj gra zamienia się w klasycznego, taktycznego RTS-a. Tutaj jednak również czeka nas wiele zmian w porównaniu z poprzednimi częściami cyklu. W Empire Total War każdą jednostkę można ukryć w dowolnym budynku, dzięki czemu zwiększa się jej wytrzymałość.
Bienvenue dans l'ère de la navigation. Nous venons d'entrer dans l'ère des trajectoires de la Et la course aux armes entre les superpuissances s'est accélérée.
Jednak wszystkie struktury mogą być łatwo zniszczone ostrzałem artyleryjskim.
Les conséquences en seront au plus.
W czasie walki jeszcze większe znaczenie będzie miała taktyka, odpowiednie wykorzystanie ukształtowania terenu, czy nawet w końcu wybranie odpowiedniej formacji.
Les constructeurs navals, les fabricants d'armes et les commandants les plus audacieux que le monde ait jamais connus se sont lancés dans un déploiement acharné de navires plus rapides et plus résistants, tous armés de canons.
Gra pokazuje jednak pełnię swoich możliwości graficznych dopiero gdy dojdzie do starcia floty. Ekran zapełnia się ogromnymi, majestatycznymi okrętami toczącymi ze sobą ogromne bitwy.
Tandis que votre empire s'élargit, il en sera de même pour votre flotte et les armes d'offensive que portent l'ennemi.
Zresztą niech przemówi samo wideo.
Jak widzicie, moi drodzy, zapowiada się prawdziwa uczta dla oczu, a zatem strategzy wszystkich krajów, łączmy się! Moi drodzy, a teraz ciekawostka, no niestety niezbyt interesująca. Okazuje się, nie wiem, czy wiecie i czy mam wam to powiedzieć, no ale powiem. Otóż na naszej klawiaturze znajduje się ponad 400 razy więcej drobnoustrojów niż w WC. Tak, to prawda. Niedawno na rynek weszła seria akcesoriów firmy Lexma pokrytych specjalną warstwą zabijającą drobnoustroje. Klawiatura morderczynią mikrobów? No, no, coś w sam raz dla graczy lubiących czystość. Wszystko co dobre bardzo szybko niestety się kończy, a zatem dobiegł czas naszego programu, ale mam dla Was bardzo dobrą informację. Widzimy się jutro, a kolejny news to musicie pisać do mnie na adres, jeżeli chcecie, żebym opowiedziała o jakiejś Waszej ulubionej grze, na adres, który tutaj właśnie na dole tego ekranu cały czas śmiga, a zatem łapcie długopisy, zapisujcie go i wysyłajcie do mnie maile. Pa, pa!